W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza porozmawiamy z prezydentem Oświęcimia o trudnej sytuacji samorządów. Powiemy o akcji szczepień. Zapowiemy kolejną akcję spisową podczas festynu na osiedlu Stare Stawy oraz zachęcimy do głosowania na oświęcimskie tunele w konkursie Turystyczne Skarby Małopolski. Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w Urzędzie Miasta z prezydentem Oświęcimia Januszem Chwierutem, aby porozmawiać o coraz trudniejszej sytuacji samorządów lokalnych. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pod koniec lutego podczas naszego spotkania mówiliśmy o stratach budżetu miasta z powodu luki prawnej w przepisach o podatkach i opłatach lokalnych, która pozwala na niepłacenie podatków przez podmioty gospodarcze. Chodziło o jedenaście milionów złotych.
No tak, ja myślę, że to bardzo skomplikowanie brzmi, ale tak naprawdę ona się sprowadza do kwestii związanej z pozbawieniem miasta Oświęcim i wiele zresztą samorządów w Polsce. W przypadku miasta Oświęcim to prawie jedenaście milionów złotych. To ogromna wyrwa, która jest w budżecie, którą musieliśmy w tym roku w jakiś sposób rozwiązać ten problem i zasypać. Oczywiście kosztem wielu też zadań, wielu inwestycji, różnego rodzaju zabiegów, które doprowadziły do tego, że udało się ten budżet ustabilizować. Natomiast problem pozostał, dlatego że w dwa tysiące szesnastym roku ówczesny, obecny zresztą minister infrastruktury wystąpił właśnie z projektem ustawy, który doprowadził naszym zdaniem do wadliwości przepisów, do pewnej luki prawnej, która sprowadza się do tego, że infrastruktura kolejowa, która znajduje się na terenie określonej firmy, choć firma nie zajmuje się usługami kolejowymi, jest zwolniona w zakresie całych działek ewidencyjnych, czyli nie tylko tego terenu, gdzie znajdują się bocznice czy tory, ale całe działki ewidencyjne są zwolnione. Doprowadza to do absurdu. W przypadku miasta Oświęcim to rocznie ponad dwa miliony złotych. I dlatego też rozpoczęliśmy różnego rodzaju działania, żeby jednak to prawo zmienić, bo co najgorsze, to oczywiście to prawo zadziałało od dwa tysiące siedemnastego roku. Ono obowiązuje, ale będzie obowiązywało, jeżeli się nie zmieni, w latach następnych. I w kolejnych latach miasto Oświęcim będzie traciło miliony złotych. Dlatego podjęliśmy wiele działań na różnych poziomach, żeby te przepisy prawa zmienić.
Czy te działania przyniosły efekty, jakie miasto ma jeszcze możliwości?
Oczywiście staraliśmy się tutaj wystąpić zarówno do ministra infrastruktury, czy do ministra finansów, do posłów ziemi oświęcimskiej, ale też i do premiera. No i mimo tego, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku już w lutym Dzięki temu, że Senat też podjął taką uchwałę, udało się wprowadzić to do Sejmu i ten projekt senacki uzyskał status druku sejmowego. dwa tysiące, od lutego tak naprawdę nic się nie dzieje. I dlatego ten swoisty nasz krzyk, żeby jednak w tym okresie podjąć działania, bo jeżeli do końca listopada nie ulegnie zmianie ten przepis, to niestety, ale w następnym roku znowu zostaniemy pozbawieni kolejnych milionów złotych, więc dlatego też działamy na różnych poziomach, staramy się też to upubliczniać, bo uważam, że ten nacisk społeczny, nacisk swoisty polityczny, można powiedzieć, no, powinien przynieść skutek, bo to nie może być tak, że następuje pozbawienie samorządów kolejnych środków finansowych, a z drugiej strony tworzy się różnego rodzaju fundusze, tak jak mieliśmy przykład Funduszu Inwestycji Lokalnych, gdzie się wspiera przez rząd, ale tylko swoich. No tak mieliśmy właśnie przykład, że wystąpiliśmy w przypadku Oświęcimia z wnioskiem o budowę przedszkola i żłobka, gdzie mieliśmy przygotowany projekt, pozwolenie na budowę i dwukrotnie zostaliśmy odrzuceni. Natomiast te samorządy, które przykładem jest tu czy Wadowice, czy Myślenice, które w jakiś sposób powiązane i to w dość bliski sposób politycznie z Prawem i Sprawiedliwością, otrzymały gigantyczne pieniądze. W przypadku Myślenic to ponad dwadzieścia milionów złotych. No to jest naszym zdaniem upartyjnienie państwa i skandaliczne działanie. Dlatego też uważam, że samorządy są mocne, bo stworzono mocne fundamenty. Dzisiaj następuje próba centralizacji, próbuje próba takiego skruszenia właśnie tej solidności samorządu, bo naprawdę samorząd w dużej mierze przyczynił się do sukcesu Polski. To przecież tutaj na poziomie tym lokalnym podejmujemy decyzje, które drogi są, powinny być realizowane, jakie zadania powinny być realizowane, czy to inwestycyjne, czy bieżące. To nie rola przecież właśnie centrali czy, czy województwa. Mamy kolejny przykład, że minister edukacji chce doprowadzić do tego, żeby dyrektorów szkół podstawowych, na przykład w Oświęcimiu i wielu innych przecież oczywiście samorządach, powołał kurator. Kurator, który jest w Krakowie. No, ja się z takim kierunkiem nie zgadzam, dlatego też właśnie ten nasz apel, ten nasz krzyk, że ten fundament, jakim jest stabilność finansowa e, samorządów, powinien być utrzymany.
Kolejne zagrożenia dla samorządu mogą wynikać z forsowanego przez rząd Nowego Ładu.
No tak, to można powiedzieć kolejna rewolucja podatkowa, która jest forsowana przez rząd, którą nam tutaj przygotowuje i te zmiany, które będą dotykać samorząd, są ogromne, bo tak naprawdę według wyliczeń Związku Miast Polskich e, straty samorządów to około dwadzieścia sześć procent wpływu z podatku dochodowego od osób fizycznych, bo tak naprawdę jako mieszkańcy w dużej mierze finansujemy Właśnie samorząd. Finansujemy zadania, które są realizowane przez samorząd. I te ubytki według wyliczeń Związku Miast Polskich dla różnych gmin są szacowane od kilku do kilkuset milionów złotych łącznie. To prawie czternaście miliardów złotych rocznie samorządy utracą na tej rewolucji podatkowej. Według wyliczeń, szacunków Oświęcim ma stracić około jedenastu milionów złotych. Więc to są ogromne pieniądze, które no, nie wpłyną do kasy miasta. To moim zdaniem kolejną rzeczą, która jest taka bardzo trudna do wytłumaczenia i dla nas, szczególnie samorządowców i ludzi, którzy działają w sferze publicznej, jest ta niestabilność prawa. Ta rewolucja, która jest zapowiadana, te zmiany, które, o których wcześniej mówiłem, powodują, że my tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co będzie za rok, za dwa, za trzy, co jest bardzo trudne. I uważam wręcz też szkodliwe dla działania, bo, bo jednak tutaj samorząd powinien mieć tą przewidywalność. Jeżeli my chcemy realizować określone inwestycje, to powinniśmy wiedzieć, jaka jest perspektywa finansowa, tak? Czy, czy nas będzie na to stać, czy nas nie, nie stać na to. A dzisiaj te zmiany, które są forsowane, jednak powodują, że samorządy będą coraz bardziej biedniejsze. Z drugiej strony musimy zapewnić ten poziom usług, jakość, standard tych zadań własnych, które realizujemy w różnych obszarach, od pomocy społecznej, kultury, infrastruktury, gospodarki miejskiej, ale oczywiście też myślimy o inwestowaniu. Więc jeżeli my nie będziemy mieli tych pieniędzy, to odczują to też mieszkańcy. Dlatego uważam, że no, powinno to, co jest też postulowane przez e, między innymi samorządowców, czy takie instytucje jak Związek Miast Polskich, że powinny nam się należeć, ale systemowe, nie jednorazowe rekompensaty czy subwencje, ale systemowe zmiany, które zapewnią stabilność finansowania samorządu.
To trudna sytuacja dla samorządu.
Uważam, że ta centralizacja, która następuje, jest też bardzo szkodliwa, dlatego że przecież tak naprawdę twórcom ustawy samorządowej chodziło zupełnie o coś innego. Chodziło o to, żeby decyzje były podejmowane tutaj, na poziomie lokalnym, żeby właśnie też wzmocnić samo miasta i gminy w zakresie finansowym, żeby była ta e, możliwość jak gdyby niezależności. Dzisiaj tą niezależność poprzez odbieranie pieniędzy się właśnie odbiera. Dlatego powinniśmy wszyscy walczyć o to, żeby utrzymać mocny, silny samorząd.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Moim gościem był prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.
W oświęcimskich szkołach prowadzona była akcja informacyjna na temat szczepień dzieci powyżej dwunastego roku życia. Rodzice i uczniowie byli zapoznawani z informacjami związanymi z tym tematem. Zbierano też zgody rodziców na szczepienia dzieci powyżej dwunastego roku życia. W kolejnym tygodniu mogą odbywać się szczepienia uczniów, co do których wyrażono zgody.
Organizacja szczepień w szkołach zależeć będzie od zebranych zgłoszeń. Uczniowie powyżej dwunastego roku życia mogą się też szczepić w powszechnych punktach szczepień. Koronawirus jest ciągle z nami, a po kilkumiesięcznym wyciszeniu znowu przybiera na sile. Szczepienia są najbardziej skutecznym sposobem zabezpieczenia się przed ciężkim zachorowaniem. Dawki ochronne preparatu przeciwko COVID dziewiętnaście można przyjąć w przychodni Evita Multimed, Szpitalu Powiatowym, miejskich przychodniach zdrowia. Szczepionki podają też aptekarze w aptece doktor Max przy ulicy Powstańców Śląskich, aptece Cztery Pory Roku przy ulicy Słowackiego i aptece Miętowej przy ulicy Czecha. Bez rejestracji prosto z ulicy można zaszczepić się w Atma Rescuers przy ulicy Chemików jeden. Punkt czynny jest przez siedem dni w tygodniu od godziny siódmej do godziny dziewiętnastej. Personel medyczny robi zastrzyki preparatem Pfizer i jednodawkowymi Johnson and Johnson. W Oświęcimiu preparaty ochronne przeciwko COVID dziewiętnaście przyjęło już ponad pięćdziesiąt pięć i pół procent mieszkańców. Oświęcimianie będą mieli kolejną okazję, aby szybko i sprawnie spisać się w Narodowym Spisie Powszechnym Mieszkań i Ludności dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Punkt spisowy uruchomiony zostanie w sobotę jedenastego września przy okazji festynu na Starych Stawach. Rachmistrzowie oraz pracownicy Urzędu Miasta będą czekać na osoby, które jeszcze nie wypełniły obowiązku spisowego w domu osiedlowym przy ulicy Zagrodowej jeden w godzinach od czternastej do osiemnastej. Przypominamy, że udział w spisie jest obowiązkowy, a za odmowę spisania się grozi kara pieniężna w wysokości do pięciu tysięcy złotych. Warto wykorzystać tę możliwość, bo do końca września zostało już mało czasu, a w Oświęcimiu spisało się dopiero około pięćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców. Oświęcimskie tunele pod Wzgórzem Zamkowym znalazły się w konkursie Turystyczne Skarby Małopolski w kategorii Unikatowa atrakcja turystyczna. Drugi etap konkursu rozpoczął się drugiego września, a głosowanie zakończy się dwudziestego pierwszego września. Laureatów i wyróżnionych w konkursie poznamy już w październiku. Zachęcamy mieszkańców do głosowania na naszą oświęcimską atrakcję turystyczną. Można to zrobić, wchodząc na stronę konkurs kropka visit malopolska kropka p l.